Subskrybuj Kittens i zacznij niekończącą się zabawę.
Wow!
Cry babies, cry babies, magic tears. Świat przyjaźni, magicznych przygód. Cry babies.
Ludkowy duch, część pierwsza.
Masz tu pełno dziwnych rzeczy.
Uuu.
Zobaczcie! Księga zaklęć.
Wow!
Wypowiedzmy zaklęcie.
Tak, zróbmy! Takie zaklęcie może wywołać duchy.
Huh?
Duchy?
W ogóle jej nie słuchaj. Przecież nie da się od tak wywołać ducha.
Zaklęcie do wywoływania duchów. Ale co to są duchy?
To są takie potwory, które straszą w zamkach i robią
Uuu. O, nudy. Duchy nie istnieją. Ja będę wszystkich straszyć. Nie martw się, Lala, wiem, gdzie jest wyjście.
Królicza stopa, ząb niedźwiedzia, wyjdź z księgi zaklęć.
Glutkowy duch. Hmm?
Ha?
Co? To Koali przyjechała po nas.
Przez to zaklęcie jesteśmy na zakręcie.
Duchy istnieją tylko w filmach.
Duchy? Na pewno.
O nie! Jestem na zewnątrz! Cześć! Wiecie może, gdzie jestem?
Okej, okej. Troszeczkę cierpliwości.
Ha?
Chwileczkę.
O, musisz mi pomóc.
Tutaj są. Zostawiłyśmy ozdoby. To obrzydliwe. Lala, musisz tu posprzątać.
Hej, nie zostawiajcie mnie! Nie słyszycie, co mówię? Nie widzicie mnie? Muszę już wracać. Jeśli zostanę tu dłużej, to w końcu zniknę. Na zawsze! Skup się. Dobra. Hej, musicie mi pomóc.
Doty, nie przestraszysz nas.
Chyba się jednak trochę przestraszyłam.
O smaku pomarańczowo-truskawkowym.
Hej, pomocy! Doti, to bez sensu. Nie widzą mnie. Potrzebuję księgi zaklęć.
Tak!
Mam cię.
Hmm, co się dzieje?
Nie wiem.
Ja.
A, księga zaklęć! Doty, stop!
Co jest nie tak z tymi latarniami?
Mm, to nie ty?
Ja dopiero przyjechałam.
Nie ruszyłaś krzakiem?
Nie.
I nie ruszałaś samochodu?
Nie.
Więc skoro to nie Doti, a nie ma tu nikogo innego...
Nie teraz, Lulu.
To musiał być glutkowy duch!
Glutkowy duch!
O, zaklęcie działa.
Hmm?
Złapmy ducha i włóżmy z powrotem do księgi zaklęć.
Tak! Ale czy tam jest prawdziwy duch? Nie chcę nic wiedzieć o żadnych duchach.
A!
Ha!
Gdzie jest Lady?
Mamy go!
Zgłodniałam od tego łapania duchów. Wyciągnijcie mnie stąd!
Moment! Co to jest? To jest taki sam glutek jak ten w domku Lali. To jest glutkowy duch!
Glutkowy duch!
Tyle śliny, ble.
I tyle kurzu.
Trochę się boję. Ten glutek jest obrzydliwy.
Ha?
A! A!
Nie zjadaj nas!
Zjeść was? Ble. Ja chcę tylko wrócić do mojej księgi. Tam jest mi lepiej.
Co? Chcesz tylko wrócić do domu?
Słyszycie, co mówię? Jasne. Muszę dotykać księgi, żebyście mnie słyszały. Musicie mi pomóc. Mam już tylko jeden dzień na powrót do księgi zaklęć, albo zniknę na zawsze.
Bardzo nam przykro. Nie chciałyśmy cię przestraszyć.
Wcale. Pomożemy ci!
Magic Tears! Patrzcie! To jest mój świat!
Stopa niedźwiedzia, ząb królika.
Stopa niedźwiedzia, ząb królika.
Nie! To było odwrotnie.
Patrzcie! Księga zaklęć jest tutaj. Zanieśmy ją do dziewczyn.
Hej!
Hej! Tu jesteśmy! Dlaczego nas nie widzą?
O nie! Jesteśmy duchami! Aaaa!
Wow!
Cry babies, cry babies, magic tears. Świat przyjaźni, magicznych przygód. Cry babies.
Księga zaklęć.
Wyjdź z księgi! Jestem na zewnątrz.
E, duch?
Mam tylko jeden dzień na powrót do księgi zaklęć.
Dlaczego nas nie widzą?
Jesteśmy duchami! Aaaa!
Glutkowy duch, część druga.
Nie myśl o niczym. Oddychaj. Om.
Spójrz, tam są.
I mają księgę.
Hej, tu jesteśmy!
Nie widzą nas ani nie słyszą. Mam pomysł!
A, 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 a.
Au! Dina, nie! Co to za hałas? Za duży tu ambaras.
Ha? Fantazja i skupienie? To będzie trudne. Już wiem! Chodź za mną. Gotowe, jak nowe.
Bardzo dziękuję.
A?
Gdzie jest reszta Koni Lea?
Hmm, nie wiem.
Jakie ostatnio widziałam, to łapały ducha.
O, ale ekstra!
A co jak im się coś stało i ich zwierząt też nie ma?
Duchy nie istnieją. Poszukajmy ich.
Um...
Księga leży tam. Chodźcie!
Prawie.
Ha?
Hmm.
Tina, chodźmy stąd. Nie mogę się tu skoncentrować. O!
Nie martw się. Pomyśl, że skoro nas nie widzą, to możemy robić, co tylko chcemy.
No skup się, Bruni. Co się dzieje? Latanie do tyłu?
Och, Bruni, latasz jak szalona.
Lady, Lala, Connie. Według moich obliczeń powinny być gdzieś tutaj. Aaa! Ble, to obrzydliwe.
Glutek z glutowego ducha. Idźmy po śladzie.
Wiesz, śmiesznie jest tylko wtedy, kiedy one wiedzą, że to my.
O nie! Kończy nam się czas. Jeśli nie znajdziemy księgi, znikniemy na zawsze. Chcemy do domu.
E? Już wiem. Narysujmy na podłodze dużą glutkową łzę.
Glutek wskazuje na domek Lali. Chodźmy.
Oddychamy cały czas.
E, co to jest? Moment. Tam jest więcej glutka. Ktoś potrzebuje pomocy. Halo, jest tu jeszcze ktoś? Co wy tu robicie? Hmm? Babies wypowiedziały zaklęcie, żeby mi pomóc i też zamieniły się w duchy. Przeszły przez portal, żeby odzyskać księgę, a teraz nie mogą wrócić. Mamy mniej niż godzinę albo znikniemy na zawsze.
O nie!
Musimy je znaleźć.
Co tam widzisz, Tina?
Poczekaj.
Babies poszły złapać ducha i zniknęły. Powtarzam, zniknęły.
To one! Chodźmy! Gdzie jesteście? Dajcie nam znak.
Chodźcie, muszą jakoś nas zobaczyć.
Tutaj są, tu gdzieś jest glutek. Jestem pewna, ale ich nie widzimy. Mam pomysł.
Co się stało? Słyszałam gwizdek.
Szybko! Dmuchnijmy na glutka świetlisty pył.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Czy ten pyłek jest konieczny, Rosie? Tu jesteście.
A!
Ale jak możemy je z powrotem odczarować?
E?
O nie, jesteście prawdziwymi duchami.
A!
Nieźle!
Wreszcie!
Szybko! Zostało tylko kilka sekund. Powtórzcie to zaklęcie, żebym mogła wrócić do domu. Tylko wy to potraficie.
Królicza stopa, ząb niedźwiedzia, wracaj do domu, brudkowy duchu.
Królicza stopa, ząb niedźwiedzia. Wracaj do domu, brudkowy duchu. Dziękuję wam. Magic Tears!